Na dzień dzisiejszy mm, trzeba przyznać, troszkę tak niepoprawnie politycznie, jak na Amerykanów. Fat boy? Dzisiaj to bardziej powinien być body positive boy. Tak jest, załapaliście się na żenujący żart prowadzącego. Nie ma za co. Dzisiaj przed Wami przedstawiciel legendarnej amerykańskiej marki, którego możecie znać między innymi z roli, w pierwowzorze oczywiście, z roli w Terminatorze dwójce. E, tu akurat wersja dwa tysiące dwudziesta piąta, która ma szereg innowacyjnych zmian. A przynajmniej tak głosi oficjalny marketingowy głos Harley'owców. Ciężko mi się doszukać tych zmian, ale o tym za chwilę. Fajne jest to, że jak wyłączam tutaj, to się automatycznie wyłącza e, motocykl. Nie trzeba nic dodatkowo przytrzymywać, klikać, nic takiego. E, potem uruchamiam cyk, resetuje się tutaj wszystko i odpalamy silniczek. Jedno muszę przyznać, że całość chodzi zdecydowanie lepiej, znaczy mniej wibruje. Nie wiem, czy to lepsze lusterka, takie bardziej siermiężne, czy co, i ciężkie. No nie ma tu wibracji takich na, wiecie, na, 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 na początek. Także jest jakiś, jest jakaś rewolucja faktycznie w tym silniku. Oj, oj, oj. Fajne jest to, że jak jeździcie sobie nawet przy takich małych prędkościach stosunkowo miejskich i właśnie, nie wiem, omijam jakąś dziurę, dodam gazu i czuję, jak delikatnie, oczywiście jeśli jestem na odpowiednim biegu, na przykład na dwójce, to czuję, jak już tył potrafi stracić przyczepność mimo tej szerokiej gumy. A tutaj na tym zakręcie jest to wyjątkowo łatwe do zauważenia, bo jest tutaj strasznie śliski ten zakręt. O! Kierunkowskazy. Mimo tego głupiego umiejscowienia na manetkach, że lewy na lewej, prawy na prawej, teraz z czasem jestem już w stanie się do tego przyzwyczaić. Wiem, kiedy je klikać, jak klikać, żeby naturalnie to miarę wychodziło, ale zrobiłem ze trzysta kilometrów na tym motocyklu, żeby się do tego przyzwyczaić. Um, I dalej tego nie lubię, ale ma to sens. Z drugiej strony fajne jest to, że przy pochyleniu, jakiś tam żyroskop tutaj jest i przy pochyleniu odpowiednim wyprostujecie maszynę i kierunek sam się wyłączy. Zresztą przetestujmy to tutaj na rondzie.
Hops, prosto i się wyłączył. W każdym innym filmie, gdy nagrywam motocykl do pojemności pięciuset włącznie, zazwyczaj następuje stwierdzenie czas na tą kompromitującą sytuację, gdy siadam na zbyt mały motocykl dla dwumetrowego gościa. No więc na tym motocyklu w filmie jeździł Arnold Schwarzenegger, który różni się ode mnie, a tam wiecie, raptem kilkoma centymetrami wzrostu. Reszta jest identyczna, nie? Ten przepastny zbiornik, ta szeroka kierownica, te lagi, obudowy lag, on jest taki przesadnie duży, ale to jest fajne, dla takiego gościa jak ja jest elegancko. No. Zrobiłem sobie traskę w weekend na Podlasie i co mogę powiedzieć w skrócie, podoba się dla mnie pozycja, ponieważ fakt faktem powyżej stu trzydziestu na godzinę już wszystko chciało mnie zepchnąć z tego motocykla. Kurtka cała uwalona od owadów, motocykl zresztą troszkę też. I powiem tak, siedzę fajnie wyprostowany, tutaj kierownica jest bardzo szeroka, jest tak zgięta dość nienaturalnie, troszkę jak w klasiku od Royala, gdzie mi trochę to przeszkadzało, to tutaj jest ona szersza, jest troszkę inaczej ustawiona, troszkę wyżej mam wrażenie, dlatego jest wygodniej po prostu. To samo z plecami, to samo ugięcie, jeśli chodzi o nogę, kąt dziewięćdziesiąt stopni na kolanie. Wbrew pozorom bardzo fajnie wyważone, dzięki temu fajnie się nim manewruje, co Wam pokazałem albo pokażę zaraz.
Patrz, jakie to zwrotne potrafi być. Ciężki to ciężkim, ale zwrotny. Znać. Amerykanie mają tendencję do a, pisania, wiecie, jakichś takich farmazonów, że mamy tutaj rewolucyjny silnik Milwaukee sto siedemnaście, w zeszłym roku było sto czternaście, poprawiła się moc o całe siedem procent, moment wzrósł o trzy procent. I są dwa typy ludzi, którzy kupują motocykle. Pomijam tą całą, wiecie, grupę fanatyków danej marki. Ta pierwsza część patrzy na tabelkę, widzi moc silnika, jego pojemność, masę sprzętu i mówi: nie, to nie działa, nie? Jeszcze cena, u, nie, nie, panie, kto to w ogóle kupuje? Co za kawał amerykańskiego złomu. Z drugiej strony jest ziomek, który kupuje sercem, wiecie, na taki strzał. Zobaczy go gdzieś w reklamie, na takim filmie jak ten, nie wiem, na targach, przelotem w salonie czy gdzieś na drodze. Myśli sobie, hmm, zajebisty, muszę sobie takiego kupić. Najczęściej na fakturkę, bo wiecie, koszty w firmie muszą się zgadzać, a to jest jednak cenowo półka premium, w związku z czym wszystko się zgadza. I ten ziom weźmie taki sprzęt, pojeździ sobie nim troszkę po mieście, pojeździ poza miastem, raz na jakiś czas, okazjonalnie. I powiem wam, że będzie miał absolutnie non-stop banana na ryju. Po prostu ten sprzęt jest bezczelnie mocny. Może nie na papierze, ale to, jak ten silnik pracuje, to jest coś, co wiecie, chyba zapominamy, siadając na współczesne motocykle japońskie, chińskie czy niemieckie. Wiecie, wysokoobrotówki, które potrzebują tych obrotów, żeby jechać szybciej. Siadacie na niego, czujecie tą masę, odpalacie, ten silnik się trzęsie w odpalaniu, on, on startuje jak stary dwupłatowiec z drugiej wojny światowej, dosłownie tak mi się kojarzy. Prawdopodobnie najdziwniej umiejscowiona sonda lambda, jaką w życiu widziałem. I jeszcze ta bezczelna obejma, tudzież cybant do zamontowania osłony wydechu. To nie są wydechy, to są grzmiące, gromowładne kominy. Niski, fajny bulgot już od najniższych obrotów. Zresztą on jest niskoobrotowy, a wiecie, nie tak jak w szlifierkach, że kręcicie go i pisk nastolatka w trakcie mutacji. Tu jest męsko, tu jest siermiężnie, tu jest bezczelnie po prostu. Odwiniecie mu, wyłączacie kontrolę atrakcji. No bo tak, niestety, ale zamontowali tu takie ustrojstwo nie wiadomo po co. To jest motocykl dla prawdziwego mężczyzny, żadna kontrola trakcji. No chyba że na mokrym, wiecie, bo w sumie nawet na takim asfalcie jak dzisiaj, gdzie mamy trzydzieści kilka stopni, jest szalenie przyczepna guma, ale w delikatnym zakręcie jak odwiniecie, to tańczy jak głupi. Także żadnej kontroli, kurde, to dla, maszyna dla prawdziwego faceta z brodą, kurwa, drwala, siekiery mi tylko brakuje i brody. Ten silnik o pojemności niespełna dwóch litrów. Macie tutaj sto trzy konie w porównaniu do dziewięćdziesięciu chyba sześciu w poprzedniej wersji, czy na przykład w Lowriderze S, który jeździłem, który wydaje mi się, że jeździł bardzo podobnie. sto sześćdziesiąt pięć niutonometrów. Dalej robi na mnie wrażenie, bo no mówię, te, te przełożenie, to, że on tak z niskich obrotów już idzie, to jest rewelacyjne, po prostu odczucie, zupełnie inne niż taki klasyczny motocykl. Niby nic rewelacyjnego na papierze, ale to nie chodzi o to, o to, co na papierze jest. Tu jest ta konsekwencja, fajna taka legenda marki, którą chyba po prostu chcą podtrzymać i utrzymać. Skoro coś działa, jest dobre, to po co to zmieniać? I tutaj to w pełni rozumiem. W pełni rozumiem ludzi, którzy się na to decydują. Sam pewnie bym jeszcze nie kupił Harley'a, tego Harley'a. Pan Amerykę chętnie bym widział w swoim garażu. Jest rzecz, którą zauważyłem lepszą. Ten silnik nie wibruje aż tak mocno jak poprzednik. Tak naprawdę największy problem z wibracjami albo takim, taką pracą, która mogłaby się nie spodobać, miałem właśnie przy prędkościach autostradowych. Między sto dwadzieścia a sto czterdzieści kilometrów na godzinę na szóstym biegu miałem wrażenie, że ten silnik się męczy przy tej pojemności, przy tej prędkości, ale nie męczy, bo nie ma już siły dalej jechać. On spokojnie do dwóch pach się rozpędza. Redukujecie na piątkę, jest troszkę lepiej, ale znowu wzrasta spalanie. E, te obroty kończą się dość szybko, no bo jest niskoobrotowy. On tam chyba się do sześciu tysięcy mniej więcej kręci i bardzo szybko osiągnąć ten limit. Nie dziwię się, też no umówmy się, ile razy będziecie robić sprint z miejsca, <laughs> spod każdych świateł. Dobra, znalazłem jedną rzecz, która jest jeszcze nowa, o której warto byłoby wspomnieć, czyli może nie sam zegar, który ma tutaj taki wkomponowany komputerek pokładowy, bo to miały już wcześniejsze sprzęty i na nim mamy wyświetlone, tak jak teraz, że jest rozłożona stopka boczna, a, obroty, czujniki ciśnienia w kołach, przód, tył oczywiście. I mamy tutaj nowy przycisk od trybów jazdy. Jest Rain, Sport, Normal a, i, i w sumie tyle. Jakie są różnice między nimi? Niewielkie, przyznam szczerze. Nie zwróciłem jakoś specjalnie uwagi. Trzyma zawsze ten tryb, który włączyliśmy na początku, także ja sobie cały czas jeździłem w sporcie. Na początku jechałem w trybie drogowym i no bo tak jak mówię, nie widziałem jakiejś dużej różnicy, jakiejś reakcji mocnej na gaz. W trybie wet, tudzież rain faktycznie obcina troszkę mocy i z tą kontrolą trakcji faktycznie pozwoli Wam na bezpieczne przejechanie z punktu A do punktu B, bo tutaj z tą mocą na kole i z tym nisko położonym momentem obrotowym, jak w żadnym innym motocyklu, jednak ta kontrola trakcji czasami się dość przyda. A tak to słuchajcie, manetki są poprawne. Mamy tempomat wyskalowany, pracujący do stu czterdziestu kilometrów na godzinę. Jak włączycie go przy stu czterdziestu, możecie sobie podnieść prędkość do stu czterdziestu pięciu na zegarach, bo realnie na liczniku, znaczy według G P S-u będziecie lecieli sto czterdzieści na godzinę. Ale no, trzy proste przyciski, banalne w obsłudze. Tu macie zmianę tego, co się wyświetla tu na ekranie. No i tak jak mówiłem, side stand, tylna opona, przebieg całkowity, przebieg, który ja zrobiłem, Trip B, rezerwa za trzydzieści kilometrów i godzina. Tyle. No i o, obroty, przepraszam. Spalanie pięć i pół litra jest bardzo proste do osiągnięcia. Tak naprawdę jak go tak cisnąłem dość mocno, to wyszedł poza sześć litrów, ale to naprawdę była dość ostra jazda. I prędkości plus autostradowe. Tyle. Prosta, zwykła maszyna bez wodotrysków, przynajmniej moim zdaniem. Zdaniem Harley'a rewolucyjne zmiany. Słuchajcie, ja się tak czepiam tego marketingu, wiecie, tego rewolucyjne zmiany, ale tak naprawdę mógłbym się przyczepić do takich informacji w każdej jednej marce. W Harley'u nie jest to kompletnie potrzebne. Moim zdaniem istotne jest to, że ta marka cały czas zachowuje swój styl, swój taki indywidualny charakter. To nie jest motocykl dla dwudziesto-trzydziestolatków. Tutaj trzeba dorosnąć do tego, żeby Harley'em jeździć, albo trzeba po prostu lubić tą mm, kulturę amerykańskich motocykli. On ma wszystko to, co jest tym, tym najlepsze. Były zmiany rewolucyjne w Harley'u, bodajże dwa tysiące piętnasty rok, kiedy zmienili troszkę platformę, kiedy zmienili ramy i zawieszenia i wtedy Harley'e zaczęły nie tylko dobrze wyglądać w charakterystyczny dla siebie sposób, ale też zaczęły się zajebiście prowadzić. I to widać. Znaczy, wiecie, on dalej to jest duża kolumbryna, do której trzeba się przyzwyczaić. To nie jeździ jak sporty, co oczywiste, ale on jeździ naprawdę bardzo przyzwoicie, bardzo lekko jak na tą masę po prostu, prawda? I wydaje mi się, że to jest plusem. To, że dołożyli tutaj kilka zmian, ten motocykl naprawdę ładnie wygląda, może się podobać, silnik troszkę bardziej kulturalnie pracuje. To też jest na plus. Jest wygodny, super plus. Nadal jest fajne w Harley'u to, że tutaj macie cały szereg tych wszystkich pierdół, które możecie dołożyć do niego, skustomizować go. Macie też wersję Silver Ghost, chyba już niedostępną, podejrzewam, jak to na Harley'a przystało. Swoją drogą te felgi to są e, tylko w tym pojeździe występują i są genialne wyglądowo. Tak z boku może jeszcze nie, ale jak patrzycie na nie z perspektywy pewnej, tak z ukosa, ten szeroki rant, e, czy podczas jazdy, wygląda świetnie. Niby pełne, ale wiecie, mają te kilkanaście szprych, e, są takie przesadziste wręcz, no ale to właśnie buduje charakter tego sprzętu. I jest po prostu super. Co tu dużo mówić. Cyk, odpięta kontrola atrakcji. No i zobaczcie, stoicie na światłach, obok was jakieś szlifierki, inne japońskie sprzęty. Zielone się zapala. Oni walczą o przyczepność przedniego koła, a wy po prostu odwijacie. I czujecie, że motocykl chce się podnieść na gumę, ale jest za ciężki i za długi.
I tylny naleśnik ma problem z klejeniem się do asfaltu. W związku z tym piszecie, ale ruszacie. Jest, jest, znalazłem tą rewolucyjną zmianę. Wyobraźcie sobie, że tu jest zamontowany port U S B typu C. Mm, grubo. W serii. Proszę bardzo, małe zdziwienie, ale Harley zrobił to tak, jak zrobione być powinno. Światła awaryjne. Włączacie zapłon, uruchamiacie światła awaryjne, wyłączacie zapłon i awaryjne dalej się świecą. Czy da się je wyłączyć e, bez użycia kluczyka? Da się, ale spoko. Teraz jak bez włączonego zapłonu chciałbym włączyć awaryjne, no to oczywiście się nie zapalą, logiczne. Pomyśleli i zrobili tak, jak należy. Ta maszyna nie musi być genialna. Ona ma być jakaś i zdecydowanie jest bardzo charakternym, fajnym cruiserem. A dodatkowo legenda Terminatora, że to właśnie na tej serii pojazdów, na Fat Boyu jeździł Terminator, jest jakimś takim dodatkowym smaczkiem, nie? Dzięki za oglądanie. Ja sobie idę pojeździć, a Was zapraszam na inny film z playlisty, która zaraz Wam się tutaj wyświetli. Nara!